Idealnie czyste szyby z powłoką hydrofobową. Taki efekt daje Wam A D B L Hybrid Glass. A jak ta sytuacja wyglądałaby bez niego? Siedzę w aucie, w którym jedyną pielęgnacją szyby jest płyn do spryskiwaczy z marketu. Testujemy. Widać różnicę, dlatego teraz na tej szybie przetestujemy A D B L Hybrid Glass. Ale najpierw ją wysuszę. Szybę podzieliłam na pół, żebyście zobaczyli, jaka będzie różnica przy użyciu A D B L Hybrid Glass. Aplikacja jest bardzo prosta. Nakładamy A D B L Hybrid Glass na mikrofibrę i dokładnie przecieramy. Swoją drogą świetnie pachnie. Winogronowo. A teraz sprawdźmy, jaki będzie efekt. A D B L Hybrid Glass łączy w sobie produkt do mycia szyb i efekt niewidzialnej wycieraczki, czyli po umyciu pozostawia szybę antystatyczną i krystalicznie czystą. Dodatkowo może wzmocnić efekt wcześniej nałożonej niewidzialnej wycieraczki. Gdzie go kupić? Sprawdźcie na naszej stronie internetowej lub pytajcie w profesjonalnych sklepach detailingowych.